To dzisiaj nagrywamy live'a. Z tej strony Antek. Dzisiaj nagrywamy live'a o łapce i Lakiemu. Laki to jest pies, łapka to kotek.
Antek miał. Antek, gdzie jest mamy telefon?
Tego. Tu jest.
To może ona zrobi tak, że jej tak?
No nie, nie, tego tam telefonu. Dobra. To ja muszę sobie zobaczyć. Zobaczyć. Co tam robi? No tu pod łóżkiem. Jesteś, kotek. Cześć. Siemanko. No, bo nie da się mojej łapki tam wcisnąć, to witam. O. Cześć, siemanko. Czekajcie, może tam wejdę. A nie jest tak trudno, to wejdę po trzy. Żeby. Dobra. Siemanko. I powiem wam, że już się tu nie zmieszczę. Niestety. Chciałam pokazać wam swoją twarz. I się nie da. Ale chociaż moją rękę pokazałem. Ani ręki nie mogę. Mogę. Cześć. Hello. Kurwa. Kurwa. Cześć, siemanko. Widzicie, kurwa. Moje ręki. Cześć, siemanko, widzowie. Ja widzę tego samochodu. O, wali tym sambem czy piwem za stronę. Dobra, widzowie, no zaraz skończymy tego live'a przepięknego. No musimy. I musimy kończyć już te live. No, który to live? Drugi, no bo liczy się był długi. No, po długie live, a nie takie jakieś niedobre. I dwa długi live nagrywam. Ale live to nie znaczy, że coś jest dobre. Widać tego kotka to. Więc No nie zjadł tych chrupeczków, tych martyle. Tak, tutaj sobie widzę w lewą stronę. A za chrupeczka mogę przyciągnąć. Ja nie nawet nagrywam. Nie da się tego chrupeczka. Dobra, nagrywamy. Tylko ja muszę jakoś poduszkiem pokazać tą swoją twarz. Kto to? Ktoś tu mógł jechać. No to jest Raki.
Nie nagrywaj go, przestań.
O, to jest najlepszy Raki. Raki, piękny Raki. To jest Raki.